Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie polibag z serii LEGO Creator o numerze 30574. Zapraszam! Trzy formy, jakie dostajemy, to forma główna, czyli kot, struś i krab. Może to dziwne, ale bardziej od formy podstawowej spodobały mi się te dwie formy, więc zbudujemy sobie dzisiaj jedną z nich, a wypadło na krabika. Ale właściwie co mi szkodzi pokazać Wam w tym odcinku obydwie formy. Więc szykujcie się na podwójną recenzję. Przeważają pomarańczowe elementy, co nie jest dziwną rzeczą, i rozkładana instrukcja dość spora. No i tutaj już na początku pierwsza niespodzianka, a mianowicie, żeby zbudować te dwie konstrukcje, którymi dzisiaj chciałem się zająć, musimy skorzystać z internetu. Ojej, naprawdę ta konstrukcja kraba jest świetna. Zaczynając omawianie, powiem, że ma on pomarańczowe odnóża, a także te szczypce. Spójrzcie również na te czułka, na których są zamontowane te wyraziste oczy. Pancerz tego klockowego kraba jest wykonany z pochyłych elementów brązowego koloru. No zobaczcie, czy on nie prezentuje się po prostu świetnie? Teraz normalnie usłyszelibyście słowa podsumowania, pożegnanie, żegnam was, pa itp., ale dzisiaj recenzujemy jeszcze jedną formę. Także do zobaczenia za chwilę. Struś jest jedną z tych konstrukcji, które jak dla mnie lepiej wyglądają na opakowaniu. Nie zmienia to jednak faktu, że jest on warty uwagi. Bardzo podoba mi się ten jego pyszczek. Jeśli chodzi o stabilność tego zwierzaka, to jest naprawdę z tym bardzo słabo. Sami zobaczcie, wszystko tutaj się chwieje. Rozumiem jednak, że to nie jest wina klocków Lego. Jakoś to musieli przecież zrobić. Recenzję kończymy z pewnym niesmakiem z powodu, że nie pokazałem głównej konstrukcji, jednak nie martwcie się. Już niedługo na moim drugim kanale znajdzie się ta recenzja, także wejdźcie na ten kanał, który jest tutaj w karcie i wyczekujcie. A co do samych dwóch konstrukcji, to wielkie brawa. Aż mi struś upadł z tego wszystkiego.